W małej wiosce otoczonej gęstymi lasami mieszkał młody człowiek o imieniu Tomasz. Miał dwa metry wzrostu, krępe ramiona i jasnoniebieskie oczy. Zwykle nosił proste, lniane ubrania, które były wygodne, gdyż spędzał dnie na pracy w polu. Tomasz był znany z otwartego serca i gotowości do pomocy innym. Dzielił dom z matką, Marylą, drobną kobietą o długich, ciemnych włosach, zawsze pełną ciepła i nadziei. Pewnego dnia Tomasz postanowił pomóc staremu, schorowanemu sąsiadowi, który nie potrafił sam zadbać o swoje gospodarstwo. W drodze do niego spotkał grupkę wiosennych dzieci, bawiących się w chowanego. Zatrzymał się, dostrzegając, jak jedno z nich, mała Ania o piegowatej twarzy i rudych włosach, nie potrafiła znaleźć swojego przyjaciela. Z radością postanowił dołączyć do ich zabawy, przypominając sobie o prostocie dziecięcej radości. Ich śmiech i entuzjazm wprowadziły go w pozytywny nastrój, a to doświadczenie pomogło mu zrozumieć, jak ważne są wspólne chwile i bliskość z innymi. Po chwili zabawy Tomasz zaproponował dzieciom, by razem ruszyli do sąsiada, by pomóc mu w jego pracach. Cudowne, słoneczne popołudnie przyniosło im dużo radości. Gdy dotarli na podwórze starego mężczyzny, Tomasz zrozumiał, jak dużą łaską jest pomoc. Pracując ramię w ramię z dziećmi, zobaczył, jak niewiele potrzeba, by komuś przywrócić nadzieję. Z pomocą dobrego sąsiedztwa staruszek zyskał nowe życie, a dzieci nauczyły się wartości wspólnej pracy i empatii. Po zakończonej pracy wrócił do domu, ciesząc się ze zdobytej mądrości. Tego dnia Tomasz zrozumiał, że najważniejsze wartości w życiu to miłość, wsparcie i radość, jakie możemy dawać innym. Każdy z nas może być światłem, które prowadzi, obdarowując innych miłością i zrozumieniem. To właśnie w prostocie leży prawdziwe piękno naszego istnienia.